Gdy zostanę burmistrzem, zamierzam wspierać budownictwo mieszkaniowe w Dzierżoniowie na trzech różnych sektorach. Pierwszy sektor to jest budownictwo komunalne, socjalne, T B S-y. To są oczywiście budynki budowane przez gminę, za to odpowiada miasto i tutaj burmistrz musi realizować takie budownictwo w miarę oczywiście możliwości finansowych i na pewno zamierzam to robić. Drugim sektorem jest budownictwo jednorodzinne. Jak widzimy, w Dzierżoniowie brakuje działek pod budownictwo jednorodzinne. Zamierzam przygotować takie działki, uzbroić tereny. To jest inwestycja, która sama się sfinansuje, bo te działki uzbrojone kupią z radością mieszkańcy, którzy mają teraz problemy z zakupem takich terenów. Jednocześnie sfinansują koszty inwestycji uzbrojenia tych działek i będą z własnych środków budowali się i zamieszkiwali na nowych terenach osiedli jednorodzinnych. No i trzecim takim filarem bardzo ważnym to jest wspieranie, współpraca ze spółdzielnią mieszkaniową na bazie budowy mieszkań spółdzielczych, które stają się później mieszkaniami własnościowymi. Widzimy, że Dzierżoniowska Spółdzielnia robi to znakomicie, co roku powstają nowe budynki i zamierzam tutaj wspólnie ze spółdzielnią poprzez na przykład przekazywanie terenów pod zabudowę nowych budynków spółdzielczych jako udział miasta takie budownictwo wspierać.